Cześć! W dzisiejszym odcinku przyglądamy się jednemu z najczęściej zadawanych pytań w kontekście systemów zarządzania informacją o produkcie, czyli systemu P I M. Ile kosztuje jego wdrożenie i utrzymanie? Korzyści płynące z wdrożenia P I M, jak optymalizacja czasu potrzebnego na przygotowanie oferty, wsparcie wyszukiwarek i filtrów, efektywne zarządzanie tłumaczeniami czy mierzenie kompletności danych są nie do przecenienia. Na pewno zdajesz sobie jednak sprawę, że efektywne wdrożenie P I M wiąże się z kosztami, których oszacowanie nie jest proste. To ważne, by każda decyzja biznesowa była dobrze przemyślana. Dlatego dzisiejszy odcinek ma na celu przedstawienie czynników wpływających na koszt wdrożenia systemu P I M, które należy wziąć pod uwagę przy szacowaniu budżetu na wdrożenie. Czynniki przedstawię w losowej kolejności, gdyż każdy z nich jest równie ważny i w innym stopniu dotyczyć może Twojej sytuacji. Tak jak wspomniałam, szacowanie kosztów wdrożenia nie jest proste. Pamiętaj więc, że zawsze możesz skorzystać z pomocy specjalistów, na przykład z pomocy naszej firmy Macopedii. Aby uzyskać realną estymację kosztów dostosowaną do potrzeb Twojej firmy, skontaktuj się z nami, a wtedy wspólnie ustalimy, jakie są Twoje wymagania, jaki system P I M będzie w Twoim przypadku najlepszy oraz z jakim kosztem wdrożenia musisz się liczyć. Zanim przejdziemy do szczegółów, jeśli nie widziałeś naszych wcześniejszych odcinków o korzyściach płynących z wdrożenia systemów P I M, serdecznie zachęcam do ich nadrobienia. To doskonałe wprowadzenie do dzisiejszego tematu. Gotowi? Zaczynamy! Przechodzimy teraz do pierwszego z kluczowych czynników, które wpływają na koszt wdrożenia systemu zarządzania informacją o produkcie, czyli P I M. Jest nim złożoność oferty produktowej. To prosta zasada. Im większe i bardziej zróżnicowane portfolio produktów, tym bardziej skomplikowana będzie struktura danych, co naturalnie przekłada się na wyższe koszty i dłuższy czas wdrożenia. Weźmy pod lupę przykład firmy, która dysponuje bogatym asortymentem produktów, gdzie każdy z nich posiada wiele wariantów. Dodatkowo każdy produkt charakteryzuje się kilkudziesięcioma atrybutami, do czego dochodzą szczegółowe dokumentacje, instrukcje obsługi, zdjęcia, cechy marketingowe, ikony, a nawet filmiki prezentujące działanie produktów. Taka rozbudowana karta produktowa to ogromna zaleta dla klientów, którzy mogą dokładnie zapoznać się ze specyfikacją produktu, porównać poszczególne oferty, filtrować je i oglądać materiały wideo. W przypadku firm z tak rozbudowanym portfolio wdrożenie systemu P I M jest znacznie bardziej skomplikowane. Wymaga to dłuższej fazy analitycznej, podczas której należy szczegółowo określić, jak najlepiej ułożyć dane w systemie, zaplanować procesy pracy oraz ustalić, z jakimi innymi systemami P I M powinien być zintegrowany. Dla dużych firm, które muszą zarządzać wieloma kategoriami i setkami, jeśli nie tysiącami produktów, jest to szczególnie istotne. Chociaż wdrożenie jest bardziej złożone i kosztowne, to właśnie te duże przedsiębiorstwa najczęściej odczuwają największe korzyści z efektywnego zarządzania informacjami produktowymi. W konsekwencji, mimo większych początkowo wydatków, szybciej dostrzegają one pozytywne rezultaty wdrożenia P I M. Podsumowując, złożoność oferty produktowej jest istotnym czynnikiem, który bezpośrednio wpływa na koszt wdrożenia systemu P I M.
Każda firma, zastanawiając się nad wdrożeniem takiego rozwiązania, powinna uwzględnić ten aspekt, planując zarówno budżet, jak i harmonogram projektu. Kolejnym istotnym czynnikiem wpływającym na koszty wdrożenia systemu P I M są integracje z innymi systemami informatycznymi. Choć samo wdrożenie P I M zapewni doskonałą bazę wiedzy wewnętrznej, kluczowym pytaniem jest, jak sprawić, aby stał się on również źródłem wiedzy dla klientów. Tu na scenę wkraczają integracje systemu P I M z innymi platformami, takimi jak systemy ecommerce czy strony internetowe. W trakcie projektowania przepływów wymiany informacji warto rozważyć także integrację z systemem E R P, który może stanowić źródło danych dla wybranych atrybutów produktowych. Dodatkowo warto uwzględnić integrację z systemami wspierającymi publikację produktów w marketplace'ach, na przykład BaseLinker, oraz z narzędziami do tworzenia dokumentacji i katalogów produktowych jak Adobe InDesign. Przygotowując firmę do wdrożenia P I M, istotne jest, by dokładnie rozpoznać, które systemy będą korzystać z danych przechowywanych w P I M, a które będą zasilać system P I M w niezbędne informacje. Projektowanie docelowej architektury systemów i ustalenie przepływu informacji produktowych pozwoli określić, ile integracji będzie potrzebnych oraz w którym momencie projektu najlepiej jest je zaimplementować, czy już na etapie M V P, czy w późniejszych fazach wdrożenia. Koszty tych integracji zależą od wybranych metod, czy to będzie wymiana danych przez A P I, budowa szyny danych, czy integracja za pomocą plików płaskich. Im więcej danych chcemy wymieniać i im bardziej skomplikowane są transformacje danych między systemami, na przykład gdy dane z systemu E R P muszą być przekształcone, aby pasowały do formatu danych w P I M, tym proces integracji staje się bardziej zaawansowany i kosztowny. Pamiętajmy jednak, że inwestycja w integrację jest opłacalna. Dopiero dzięki dobrze przemyślanym i wykonanym integracjom możliwe jest osiągnięcie kluczowych korzyści z wdrożenia P I M, takich jak przyspieszenie time to market produktów i minimalizacja ryzyka błędów w specyfikacjach. Automatyczna wymiana danych między systemami eliminuje konieczność ręcznego przetwarzania informacji, co znacznie zmniejsza ryzyko pomyłek i zwiększa efektywność operacyjną. Kolejnym ważnym czynnikiem jest zakres funkcjonalności systemu P I M, na którym Ci zależy. Na rynku dostępnych jest kilka systemów P I M, między innymi system Akeneo czy Pimcore. Każdy z tych systemów potrafi przechować i ustrukturyzować dane produktowe, spełni więc podstawową rolę systemu P I M. Wchodząc jednak bardziej w szczegóły, odkryjemy, że funkcjonalności, jakie dostępne są w systemach, różnią się, a świadomość tego, czym charakteryzuje się każdy z tych systemów, pomoże podjąć decyzję, jaki system P I M spełni oczekiwania i wymagania Twojej organizacji. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że niektóre funkcjonalności systemów dostępne są dopiero po zakupie licencji. Należy więc przeanalizować, czy podstawowa wersja systemu, czyli wersja bezpłatna, open source'owa, spełni Twoje wymagania, czy też chciałbyś zdecydować się na zainwestowanie w licencję, która zagwarantuje dostęp do zaawansowanych funkcjonalności i pozwoli korzystać w pełni z potencjału narzędzia. Przyglądając się kosztom, wdrożenie wersji open source systemu wiązać się będzie z kosztem zakupu serwera, na którym będziesz musiał zainstalować system i ewentualnie z kosztem wsparcia partnera wdrożeniowego, jeśli zdecydujesz się na współpracę przy wdrożeniu systemu P I M z firmą specjalizującą się w takich projektach. Dodatkowo, jeśli zdecydujesz się na zakup licencji, do kosztu wdrożenia należy doliczyć właśnie ten koszt, który waha się od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych rocznie. Kolejnym czynnikiem mającym znaczący wpływ na koszt wdrożenia systemu P I M jest czas potrzebny na migrację danych do nowego systemu. Na początku procesu modelujemy system P I M, ale na start nie zawiera on jeszcze danych o naszych produktach i ich specyfikacjach. Kluczowym etapem wdrożenia jest zatem import danych dla produktów aktualnie sprzedawanych, a często również danych archiwalnych, co pozwala na uzyskanie dostępu do pełnej bazy produktowej. Dodanie danych dotyczącej dużej liczby produktów może być procesem czasochłonnym, szczególnie gdy dane te są rozproszone w różnych częściach organizacji. Często wymaga to zgromadzenia wszystkich danych w jednym miejscu i odpowiedniego ich ułożenia w pliku importowym, który musi spełniać konkretne wymogi systemu P I M. Każdy element danych wymaga przygotowania zgodnie z określonym szablonem, co dodatkowo wydłuża proces. Jeśli w trakcie całego procesu będziesz potrzebować wsparcia partnera wdrożeniowego, może to dodatkowo wpłynąć na wzrost kosztów wdrożenia. Koszty te mogą rosnąć w zależności od złożoności danych, ich ilości oraz konieczności przekształceń, które muszą zostać przeprowadzone przed ich zaimportowaniem do systemu P I M. Dlatego ważne jest, aby dokładnie planować i przewidywać potrzebne zasoby na te działania, co pomoże w optymalizacji całkowitego budżetu na wdrożenie systemu. Następnym elementem wpływającym na koszt wdrożenia systemu P I M są szkolenia użytkowników. Zazwyczaj podczas wdrożenia systemu P I M uczestniczą w nim kluczowi członkowie zespołu oraz zespół partnera wdrożeniowego. Jednakże ważnym elementem jest przekazanie systemu w ręce użytkowników docelowych, co wiąże się z zachęceniem pracowników do porzucenia dotychczasowych, dobrze znanych procesów zarządzania danymi, takich jak pliki Excel, na rzecz pracy bezpośrednio w nowym systemie P I M. Szkolenie użytkowników to niezwykle istotny etap, który pozwala na nauczenie ich, jak poprawnie i efektywnie korzystać z nowego narzędzia. Oferowanie demo systemu i przekazanie wiedzy na temat jego funkcjonalności są kluczowe dla umożliwienia użytkownikom swobodnego poruszania się po systemie P I M, co zwiększa ich komfort pracy i efektywność. Warto także pamiętać, aby regularnie odświeżać szkolenia, zarówno dla obecnych, jak i dla nowych zatrudnionych pracowników. Efektywne szkolenia pozwalają zminimalizować bariery w adaptacji nowego systemu oraz maksymalizować jego wykorzystanie w codziennej pracy. Szkolenia te, chociaż generują początkowe koszty, są inwestycją w długoterminową wydajność i satysfakcję z pracy z systemem, co ostatecznie przekłada się na sukces całego projektu wdrożenia systemu P I M.
Im większe zaangażowanie zespołu wewnętrznego przy wdrażaniu systemu P I M, tym niższy może być koszt całego projektu. Dzieje się tak, ponieważ zaangażowanie pracowników organizacji w procesy takie jak ułożenie danych i ich import do systemu może znacząco przyspieszyć pracę nad projektem. A jak wiadomo, im szybciej uda się zakończyć projekt, tym niższe będą jego koszty. Istotne jest, aby nie opierać się wyłącznie na działaniach i wiedzy partnera wdrożeniowego. Chociaż partnerzy dysponują specjalistyczną wiedzą na temat systemu P I M i najlepszych praktyk w zakresie organizacji danych produktowych, to jednak nie znają oni tak dobrze specyfiki produktów, branży oraz wszelkich niuansów, które znane są tylko pracownikom danej organizacji. W związku z tym kluczowym aspektem jest współpraca i zaangażowanie obu stron, zarówno zespołu wewnętrznego, jak i zewnętrznego partnera wdrożeniowego. Ścisła kooperacja pozwala nie tylko na sprawniejsze przeprowadzenie projektu, ale także na efektywniejsze wykorzystanie zasobów i czasu, co bezpośrednio przekłada się na obniżenie kosztów. Ważne jest więc, aby pracownicy byli otwarci na nowości i gotowi do aktywnego uczestnictwa w projekcie, co zwiększy szanse na jego sukces, pozwoli na efektywne wdrożenie systemu P I M, co ostatecznie przyniesie korzyści całej organizacji. Omawiając koszty związane z wdrożeniem systemu P I M, nie można pominąć ważnego aspektu, jakim jest support powdrożeniowy. Po zakończeniu samego procesu wdrożenia przed organizacją otwierają się nowe wyzwania związane z codziennym funkcjonowaniem systemu. Wśród nich znajdują się utrzymywanie sprawności systemu P I M, czuwanie nad prawidłowością funkcjonowania integracji, obsługa pojawiających się błędów, techniczne wsparcie przy wprowadzaniu zmian w systemie, rozszerzanie funkcjonalności systemu o nowe atrybuty, rodziny produktów czy dodawanie kolejnych reguł. Z uwagi na złożoność systemu P I M oraz potrzebę jego ciągłej adaptacji i doskonalenia, rekomendowane jest, aby po zakończonej fazie wdrożenia organizacja weszła w fazę utrzymania systemu. Kluczowe jest utrzymanie stałego kontaktu z partnerem wdrożeniowym, który nie tylko zna specyfikę wdrożonego rozwiązania, ale również jest w stanie szybko zareagować na pojawiające się wyzwania i potrzeby zmian. System P I M po wdrożeniu zaczyna żyć w organizacji, co oznacza, że użytkownicy zaczynają stawiać pytania, pojawiają się nowe potrzeby szkoleniowe wśród nowo zatrudnionych pracowników, a także konieczność szybkiej reakcji na nieprzewidziane sytuacje. Stała współpraca z doświadczonym partnerem wdrożeniowym i jego ciągła opieka nad systemem odgrywają zatem znaczącą rolę nie tylko w kontekście bieżącego funkcjonowania, ale również w długoterminowym rozwoju i efektywności wykorzystania systemu P I M w firmie. Przechodząc do ostatniego czynnika, warto podkreślić, że samodzielne wdrożenie systemu P I M może okazać się prawdziwym wyzwaniem. Jeśli czynniki wpływające na koszt wdrożenia, które omówiliśmy dzisiaj, budzą Twoje obawy, warto zastanowić się nad skorzystaniem z pomocy specjalistów. Działanie na własną rękę wiąże się z ryzykiem popełnienia błędów w projektowaniu szablonu danych i logice ich organizacji, co później może być trudne do naprawienia. Błędy w ułożeniu danych mogą obniżyć efektywność działania systemu, zmniejszyć zadowolenie użytkowników oraz utrudnić budowę integracji z innymi systemami. Istnieją przykłady klientów, którzy początkowo samodzielnie poradzili sobie z wdrożeniem systemu P I M, jednak wraz z rozwojem firmy system przestał spełniać oczekiwania.
Po wykonaniu audytu wdrożenia często okazuje się, że dane potrzebują całkowitej reorganizacji. Z tego względu wiele firm decyduje się na współpracę z doświadczonym partnerem wdrożeniowym. Przykładem może być nasza firma Macopedia. Dzięki naszemu bogatemu doświadczeniu, wiedzy produktowej i znajomości różnorodnych przypadków biznesowych wiemy, jak poprawnie wdrożyć system P I M i zastosować najlepsze praktyki. Inwestycja we współpracę z partnerem wdrożeniowym zapewnia bezpieczeństwo, zarówno w zakresie prawidłowego projektowania szablonu danych, jak i w zakresie budowy integracji i poprawnego ułożenia procesów. Często okazuje się, że samodzielne wdrożenie systemu P I M jest bardziej kosztowne i obarczone większym ryzykiem niż początkowa inwestycja w pomoc profesjonalisty. Podsumowując, kluczowe czynniki wpływające na koszt wdrożenia systemu P I M to złożoność oferty produktowej. Im większa ilość produktów i ich atrybutów, tym projektowanie staje się bardziej skomplikowane. Integracje P I M z innymi systemami, takimi jak ecommerce czy E R P, wymagają złożonych rozwiązań technicznych i znacznie wpływają na koszty. Wysokie wymagania funkcjonalne oraz potencjalny koszt zakupu odnawialnej licencji do systemu P I M. Migracja danych produktowych, proces przesyłania istniejących danych do systemu P I M, który może być czasochłonny i wymagać specjalistycznego wsparcia. Szkolenia dla użytkowników, które są kluczowe dla późniejszej wydajności pracy. Zaangażowanie zespołu wdrażającego, które może znacząco obniżyć koszty i przyspieszyć realizację projektu. Utrzymanie systemu, w tym koszty związane z bieżącą obsługą, aktualizacjami i rozwiązywaniem problemów technicznych. Koszt współpracy z partnerem wdrożeniowym, który zapewnia wsparcie i sukces wdrożenia. Te elementy są według nas fundamentem do przemyślanego planowania i efektywnego zarządzania kosztami wdrożenia systemu P I M. Ok, znamy czynniki, jakie należy wziąć pod uwagę w szacowaniu kosztów wdrożenia. Zapewne zastanawiasz się jednak, ile może kosztować takie wdrożenie. Na to pytanie bardzo trudno jest udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Każde wdrożenie i każda organizacja jest inna, a wymagania stawiane przed systemem mogą się bardzo różnić, co jak wiecie wpływa istotnie na koszt wdrożenia. Można oszacować, że podstawowe wdrożenie systemu bez kosztów integracji wynosi od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Natomiast wdrożenie systemu w dużej organizacji, zaimportowanie danych, zintegrowanie P I M z kilkoma systemami zasilającymi i odbierającymi dane oraz szkolenia to koszt od trzystu tysięcy w górę. Nie przywiązujcie się jednak do podanych przed chwilą liczb. Estymacja kosztów wdrożenia to kwestia bardzo indywidualna. Być może w Twoim przypadku uda nam się zoptymalizować jakieś koszty lub w ogóle nie będziemy musieli brać ich pod uwagę. Jeśli to w Twoich rękach jest wdrożenie systemu P I M w organizacji, spróbuj zastanowić się nad omawianymi dzisiaj czynnikami i odpowiedzieć sobie wstępnie na pytania. Jak bardzo rozbudowane jest portfolio moich produktów? Jakie dane chciałbym o produkcie przechować w P I M? Ile systemów funkcjonuje w mojej firmie, które potencjalnie należy zintegrować z systemem? Jakie są moje wymagania względem systemu P I M? Czy planuję szkolenia dla użytkowników? Czy mam odpowiedni zespół, który wesprze mnie w porządkowaniu danych i przygotowaniu organizacji do wdrożenia P I M?
Czy chcę skorzystać ze wsparcia partnera wdrożeniowego, aby efektywnie i bez ryzyka popełnienia kluczowych błędów wdrożyć system P I M? Jeśli na ostatnie pytanie odpowiedziałeś tak, zapraszamy do kontaktu. Chętnie przyjrzymy się Twojej firmie i doradzimy, jaki system P I M wybrać. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek dostarczył Ci wartościowej wiedzy. Dodatkowe informacje na temat kosztów wdrożenia możesz znaleźć też w naszym poście na blogu Macopedii, do którego link znajdziesz w opisie odcinka. Jeśli pojawiły się u Ciebie jakieś pytania, zachęcamy do umieszczenia komentarzy czy też kontaktu przez naszą stronę internetową czy LinkedIna. Dzięki za dziś i do następnego!